Nie mogę uwierzyć, że udało mi się o niej zapomnieć. Po tym wszystkim, co się wydarzyło, powinno to być niemożliwe. A jednak minęło już dwadzieścia lat, odkąd ostatni raz wspominałem pannę REED. Uznałem, że to dobry moment, żeby to zapisać, choćby po to, by raz na zawsze wyrzucić to z siebie. A z drugiej strony być może i to również zniknie. Moja matka urodziła mnie w wieku trzydziestu dziewięciu lat. Nigdy nie planowała mieć dzieci, więc kiedy się pojawiłem, była już oswojona z określonym stylem życia. Starała się dostosować najlepiej jak potrafiła, ale z nawykami trudno zerwać. Miała lukratywną karierę, która zmuszała ją do częstych podróży, a mnie pozostawiała pod opieką niań, cioci, wujów i dalekich kuzynów. Byli to ludzie życzliwi i hojni, chętni do dzielenia się wszystkim, od ciepłych łóżek po gorące posiłki. No i opowieści. Zawsze snuto jakieś historie. W rezultacie stałem się całkiem dobrym słuchaczem. Ta cecha towarzyszyła mi aż do liceum. A potem zaprowadziła mnie na studia z zakresu rozwoju człowieka i psychologii, co ostatecznie skierowało mnie ku terapii zajęciowej. Początkowo chciałem pracować w psychologii sądowej, ale kiedy przyszło co do czego, bardziej zależało mi na pomaganiu zwykłym ludziom niż na wsadzaniu złych facetów za kratki. Pierwszych pacjentów zacząłem przyjmować wiosną dwa tysiące trzeciego roku. Większość spotkań odbywała się co dwa tygodnie, a po kilku sesjach wielu pacjentów albo całkowicie rezygnowało, albo ograniczało wizyty do raz w miesiącu, w zależności od zakresu ubezpieczenia. Niektórzy cierpieli na bardziej trwałe schorzenia wymagające regulowanej farmakoterapii psychotropowej i z nimi pracowałem przez wiele lat. Rok dwa tysiące piąty zaczął się bez większych wydarzeń. Musiałem poprosić sąsiada o pomoc w ściągnięciu mojego kota Romea z drzewa, ale to był właściwie szczyt emocji. Potem zostałem umówiony na wizytę z nową pacjentką, panną REED. Nowi pacjenci trafiali do mnie regularnie, ale panna REED była przypadkiem granicznym. Większość moich pacjentów była kierowana przez firmy ubezpieczeniowe, natomiast ona zgłosiła się prywatnie, płacąc z własnej kieszeni.
Nie było to niespotykane, lecz rzadkie, zwłaszcza biorąc pod uwagę jej objawy. Poznałem pannę Reed późnym wtorkowym popołudniem pod koniec maja. Lało jak z cebra, a ja miałem już za sobą trzy wcześniejsze spotkania. To miała być moja ostatnia sesja tego dnia. Pierwsze wizyty wymagają szczególnej ostrożności. Trzeba upewnić się, że pacjent czuje się swobodnie. Wystawiłem małą miseczkę bezpestkowych winogron, aby pokazać, że jest oczekiwana i mile widziana. Opróżniłem kosz, by dać do zrozumienia, że nic nie pozostaje po poprzednich pacjentach. Takie drobiazgi przypominają, że to bezpieczna przestrzeń i że można tu mówić o wszystkim. Panna Reed weszła do mojego gabinetu z krótkim afro spiętym opaską. Miała przekłute uszy, ale bez biżuterii. Żadnego naszyjnika ani pierścionków. Jej duże brązowe oczy wyglądały na zmęczone, ale starała się uśmiechać. Przedstawiłem się, zaproponowałem jej miejsce i zapytałem, o czym chciałaby porozmawiać. Starannie ułożyła torebkę na kolanach, wzięła głęboki oddech i spojrzała mi w oczy. Nie jestem osobą, powiedziała. Co sprawia, że tak pani uważa? Zapytałem. Taki jest teraz stan rzeczy. Kiedyś byłam osobą, ale już nią nie jestem. Czy wie pani, jak doszło do tej zmiany? Poprawiła opaskę i skinęła głową. Kilka tygodni przed spotkaniem ze mną panna Reed pomagała przy wyjeździe harcerskim swojej siostrzenicy w Girl Scouts. Najpierw pojechali zobaczyć Mount Rushmore, a potem ruszyli daleko w głąb kraju, by rozbić obóz. Podążali wzdłuż rzeki Runalong. Problem polegał na tym, że zapomnieli jednego z namiotów. Panna Reed wróciła po niego sama i gdzieś na tym szlaku coś się wydarzyło. Tyle potrafiła powiedzieć. Coś się wydarzyło. Delikatne dopytywanie nie przyniosło rezultatu. Nie wyglądało na to, że nie chce mówić, raczej nie była w stanie sobie przypomnieć. Kiedy wróciłam do obozu, czułam, że coś się zmieniło, wyjaśniła panna Reed. Jakby uderzył mnie bezgłośny piorun. I wtedy zrozumiała pani, że nie jest już osobą? Nie od razu. Ciągnęła. To przychodziło stopniowo. Patrzyłam na swoją dłoń i zapominałam, czym jest, widząc ją jak jakieś obce zwierzę, które wpełzło do mojego namiotu. Serce mi zamierało, potem zapominałam, czym jest ziewanie albo jak odczytywać mimikę twarzy. Tak po prostu? Tak po prostu.
Ta pierwsza sesja z panną Reed była nietypowa z wielu powodów, ale poczyniłem kilka obserwacji. Całe zdarzenie nosiło znamiona reakcji pourazowej. Czegoś strasznego, co wydarzyło się nad tą rzeką, a to był jej sposób na ochronę samej siebie. A jednak czułem, że coś jest nie tak. Miała dziwne tiki, dłubała w nosie, szczypała się w policzek. Mówiła, że pomaga jej to pamiętać, że ma twarz. Zrobiłem notatki dotyczące zaburzeń dysocjacyjnych tożsamości lub możliwego P T S D. To miały być pierwsze kierunki dalszej diagnozy. Rozmawiało się z nią bardzo przyjemnie, ale widziałem, że ten stan ją niepokoi. Źle spała i nie wiedziała, co o tym myśleć. Wiedziała, że to nie jest normalne. Nie była już sobą. Jakby jakaś część jej została wymazana, a ona wciąż była tego boleśnie świadoma. Drugą sesję zaplanowaliśmy tydzień później, lecz przez błąd w grafiku jej nazwisko wypadło z terminarza. Gdy panna Reed pojawiła się w biurze, zaproponowała przełożenie wizyty, ale nalegałem, by została. Różne rzeczy traktują mnie tak, jakbym nie była osobą. Uśmiechnęła się. Komputery też. Rozmawialiśmy o jej dzieciństwie. Była zwyczajną dziewczyną z Dakoty Południowej. Pracowała w rodzinnym biznesie, a jej życie wydawało się normalne. Poza incydentem nad rzeką Runalong, którego nie pamiętała. Pod koniec sesji poprosiłem ją o pozytywne wspomnienie. Opowiedziała o starym dębie przy polu, z huśtawką, domkiem na drzewie i sowami w dziupli. Skoro nie może pani być osobą, powiedziałem. Proszę wyobrazić sobie siebie jako dąb. Coś silnego i ponadczasowego. Skinęła głową. Nie osoba. Dąb. Minęły dwa tygodnie. Gdy spóźniony dotarłem do pracy, panna Reed czekała w poczekalni. Administrator znów o niej zapomniał. Przeprosiłem i zaprosiłem ją do gabinetu. Dużo o tym myślałam, powiedziała. Myślę, że bycie dębem może być piękne. Spała lepiej, miała więcej energii. Podczas rozmowy ustawiła się twarzą do słońca, rozkładając palce jak gałęzie. Pomyślałem, że być może niechcący zastąpiłem jedno urojenie innym, ale dopóki nie było to szkodliwe, mogło być krokiem we właściwym kierunku.
Gdyby naprawdę była pani dębem, co by pani zrobiła? Zapytałem. Powiedziałabym panu, że to ja. Uśmiechnęła się. Jakby to pani zrobiła? Dąb nie potrafi mówić. Chciałem skłonić ją do przyznania, że pewne cechy bycia dębem są nie do pogodzenia z jej ciałem, by wzmocnić symboliczne właściwości drzewa, a nie jego fizyczność. Jednak panna Reed tylko skinęła głową. Zastanowiła się chwilę i powiedziała cicho. Wyrosłyby mi liście czarne i niebieskie. Wtedy wiedziałby pan, że to ja. Musieliśmy skrócić spotkanie. Zostałem przypadkowo zapisany na dwie wizyty jednocześnie. Pannie Reed to nie przeszkadzało i powiedziała, że się odezwie. Gdy wychodziła w pośpiechu, poczułem nieprzyjemny chłód w żołądku. Coś w jej zachowaniu się zmieniło i nie byłem pewien, czy mi się to podoba. Wydawała się szczęśliwsza, owszem, ale było w tym jeszcze coś innego. Po jej wyjściu zauważyłem ją stojącą na parkingu, zwróconą twarzą ku słońcu. Miała rozłożone ramiona, jakby próbowała łapać promienie. Przez następny tydzień dużo myślałem o pannie Reed. Nie umówiła kolejnej wizyty. Miałem wielu innych pacjentów, ale coś w jej problemie wydawało mi się wyjątkowe. Nigdy wcześniej nie słyszałem o rzece Runalong, ale musiało się tam wydarzyć coś istotnego. Łatwo było wyobrazić sobie jakiś rodzaj napaści, lecz to objawiłoby się w inny sposób. Cały jej problem sprowadzał się do utraty tożsamości, a ja nie potrafiłem zrozumieć jego źródła. Nie zobaczyłem panny Reed ponownie aż do końca czerwca. Właśnie skończyłem wcześniejsze spotkanie i wróciłem do swojego gabinetu. Usiadłem, otworzyłem laptopa i zobaczyłem brązowe oczy wpatrujące się we mnie z drugiego końca pokoju. O mało nie spadłem z krzesła. Panna Reed stała tam Bóg wie jak długo. Nie była umówiona, a ja nie miałem od niej żadnych wieści od tygodni. Wyglądała inaczej niż ostatnim razem, gdy ją widziałem. Jej afro przerzedziło się tak bardzo, że było widać skórę głowy, a jej oczy pociemniały. Już nie odbierają moich telefonów. Telefon zapomina dzwonić. Przełknąłem ślinę i wziąłem głęboki oddech. Przykro mi, to musi być bardzo uciążliwe. Ma sens, wymamrotała. Dęby nie powinny dzwonić. Zauważyłem, że nie miała na sobie butów. Jej paznokcie u stóp urosły długie, a ostre krawędzie zahaczały o frędzle biurowego dywanu. Usiadła ciężko, pozwalając ramionom bezwładnie opaść po bokach, jak marionetce bez sznurków.
Pierwotnie planowałem zająć się pracą biurową, ale widać było, że nie jest w dobrej formie. Z pacjentami niestabilnymi trzeba obchodzić się ostrożnie, nawet jeśli nie mają historii przemocy. Panna REED przejawiała niepokojące zachowania i nie byłem pewien, jak je interpretować. Ciągle mam ten sen, powiedziała. Coś ciemnego spływa rzeką. Woda zbiera się pod tym, sprawiając, że ryby kręcą się w kółko, aż padają z wyczerpania. Ważki wirują w kółko, rysując wzory w powietrzu. A potem ja też to widzę. Dotykam tego. I to we mnie wnika, jak deszczówka do wyschniętego korzenia. I mówi pani, że nie jest pani osobą. Skinęła głową. Ale nie słowami, doprecyzowała. Tylko przez brak. Spróbowała wstać, ale nie mogła złapać równowagi. Skrzywiła się, jakby nagle rozbolały ją plecy. Kępka włosów oderwała się od jej głowy i opadła na talerz z bezpestkowymi winogronami, krusząc się na drobne fragmenty. Po kilku sekundach wyprostowała się i znieruchomiała całkowicie. Nie widziałem nawet, żeby oddychała. Nie podoba mi się to, co się ze mną dzieje, wyszeptała. Dlaczego nie mogę już być osobą? Jest pani osobą, powiedziałem. Ten dąb to było tylko ćwiczenie ugruntowujące. Sposób na przeformułowanie obrazu samej siebie na coś solidnego i pozytywnego. Też tak myślałem, ale teraz nie mogę tego zatrzymać. Ten obraz tam jest. Utknął. Panno REED, co dokładnie pani zdaniem się dzieje? Szła do przodu niepewnie, jak dziecko balansujące po kamieniach. Cofnąłem się, gdy nagle potknęła się i oparła o moje biurko, po czym znów stanęła prosto. Śnię o długich palcach, powiedziała. O kościach i paznokciach, które rosną tak długo, aż dotykają nieba. Im dalej sięgają, tym cieplej się czuję. Wyciągnęła dłoń. To ciepło jest cudowne. I wtedy zrozumiałem, że skoro nie jestem osobą, to co złego w byciu dębem? A gdy patrzy pani w lustro? Zapytałem. Co pani tam widzi? Wskazała mnie długim paznokciem. Nasiona. Kiedy panna REED opuściła gabinet, ledwie zauważyłem, że zniknęła. Coraz trudniej było mi w ogóle pamiętać, że tu była. Zapisałem jej nazwisko na karteczce i przykleiłem do laptopa. Administratorka nawet nie zauważyła tej wizyty.
Czułem się winny. Chciałem pomóc, a zamiast tego wzmocniłem jej urojenie. Źle oceniłem, jak bardzo była podatna na sugestie. Starałem się oddzielić pracę od życia prywatnego, lecz problem polegał na czymś innym. Zapominałem o niej całymi dniami. Wciąż na nowo zaskakiwała mnie karteczka z jej imieniem. Aż pewnego dnia była pusta. Czy dąb może mieć imię? Robiłem wszystko, by zachować profesjonalizm, ale gubiłem notatki i dokumenty. Z czasem myślałem o niej już nie jako o osobie, lecz jako o wrażeniu, kształcie, fakturze, wspomnieniu. Czasem spoglądałem w pusty gabinet, jakby miała tam siedzieć. Nie mogłem się z nią skontaktować. Rodzina ledwo ją pamiętała, improwizując odpowiedzi. Z tygodnia na tydzień znikała z mojej pamięci. Nie dlatego, że przestała mnie obchodzić, lecz dlatego, że nie potrafiłem widzieć w niej pacjentki. Gdy próbowałem ją sobie przypomnieć, widziałem coś innego. Nie kobietę, nie osobę. W końcu wszystko wróciło do normy. Praca, dom, codzienność. A gdy czasem o niej myślałem, czułem tylko chłód w żołądku. Jakbym był świadkiem czegoś znacznie gorszego niż zwykłe urojenie. Jej wspomnienie wyblakło. Został tylko zarys, jak pamięć o jednym drzewie pośród całego lasu. Ale gdy w końcu zobaczyłem ją ponownie, wszystko do mnie wróciło. Było późne popołudnie na początku sierpnia. Wracałem z pracy, niosąc torbę z zakupami. Włożyłem klucz do zamka. Wszedłem do środka i zatrzymałem się na chwilę. Czy naprawdę przekręciłem klucz? Miałem wrażenie, że nie, ale drzwi nie mogły przecież być już otwarte. Na podłodze leżały resztki ziemi i mchu, wczepione w dywan. Były tam ślady przeciągania, jakby ktoś wciągnął coś ciężkiego do salonu. Ale najbardziej zwrócił moją uwagę mój kot, Romeo, a raczej jego brak. Zazwyczaj próbował uciec przez drzwi, lecz tym razem nawet nie wychylił łba, by zobaczyć, co się dzieje. Zawołałem go, ale nie usłyszałem charakterystycznego tupotu łapek. Odstawiłem zakupy i zajrzałem za róg do sypialni. Pusto. Zatrzymałem się tuż przed wejściem do salonu i wsłuchałem się uważnie. Dochodził stamtąd jakiś dźwięk. Rytmiczne skrobanie, jak paznokcie po tanim tynku. Zadrżałem, gdy głos wyrwał mnie z myśli. Wiesz, ile czasu zajęło mi dotarcie tutaj?
Głos był znajomy, ale coś w nim się nie zgadzało. Na początku go nie rozpoznałem. Był niski i monotonny, jakby ktoś mówił zza cienkiej ściany. Kiedy w końcu pamięć zaskoczyła, wszystkie myśli o pannie Reed wróciły naraz. Musisz sprawić, żeby wszystko było dobrze. Załkała. Musisz to naprawić. Musisz mnie naprawić. Po kilku dniach wspomnienia zaczęły się układać w coś bardziej zrozumiałego. To, co wydarzyło się tamtego wieczoru, zapamiętałem już nie jako coś niemożliwego, lecz skrajny epizod psychotyczny. Gwałtowny, przerażający i wymykający się spod kontroli. Panna Reed nie była potworem ani czymś innym niż człowiekiem. Była osobą w głębokim kryzysie, a ja, mimo dobrych intencji, nie potrafiłem jej wtedy pomóc. Zgłosiłem zdarzenie zgodnie z procedurami. Mieszkanie zostało naprawione, a sprawa trafiła do odpowiednich służb. Dowiedziałem się później, że panna Reed otrzymała pomoc. Intensywną, specjalistyczną. Taką, jakiej potrzebowała od samego początku. Nie miałem z nią już kontaktu i być może tak było najlepiej. Minęły lata. Wyprowadziłem się z Dakoty Południowej. Założyłem rodzinę. Kontynuowałem pracę terapeutyczną. Z czasem wróciłem też do psychologii sądowej. Bogatsze o doświadczenie, które nauczyło mnie pokory wobec ludzkiego umysłu i granic własnych kompetencji. Niedawno podczas podróży zatrzymaliśmy się na krótki odpoczynek. Stałem na poboczu drogi i patrzyłem na samotne drzewo na otwartym polu. Zwykły stary dąb. Rzucał szeroki cień, pod którym rosły polne kwiaty. Nic niezwykłego, po prostu krajobraz. Pomyślałem wtedy o pannie Reed. Nie z lękiem ani poczuciem winy, lecz z cichą nadzieją, że gdzieś w jakimś innym miejscu swojego życia znów potrafiła powiedzieć o sobie: jestem osobą.